Ta zapowiedź sądu, który właściwie nie jest sądem w znaczeniu procesu, gdzie rozpatruje się sprawę, gdzie każdy ma prawo jeszcze się wypowiedzieć, przedstawić swoją wersję, bo tak sąd sprawiedliwy, uczciwy zawsze wygląda, że oskarżony ma jeszcze prawo coś powiedzieć. Tutaj nikt nic nie mówi przed wyrokiem. Wyrok następuje, wyrok w sensie tego podziału, który jest po prostu ogłoszony. Król, on wszystko wie. Nikt nie musi żadnych dowodów przedstawiać. Nikt nie jest oskarżycielem. Król po prostu patrząc, oddziela, widząc to, co jest zakryte dla oczu człowieka, widząc serca, widząc wszystkie okoliczności, wszystkie powiązania, widząc całą historię, wszystkie motywy działania albo zaniechania działania. I jest niesamowite, że nie ma tutaj żadnego miejsca pośredniego. Jest się albo po lewej stronie, albo po stronie prawej. Nie można być widzem, nie można być jakimś obserwatorem, kimś, kto powie, dobrze, ja zobaczę potem, zdecyduję się później. Tu już nie jest czas na naszą decyzję. Tu jest się albo ze stron, po stronie lewej, albo po stronie prawej, kropka. I tu już nic nie zależy od, od człowieka. Oczywiście nie wszystko jest dla nas tutaj jasne, bo kiedy Jezus mówi, że oddzieli jednych ludzi od drugich, tak jak pasterz oddziela owce od kozłów, to, to nie jest to dla nas oczywiste. Pewnie oczywiste było to dla jego słuchaczy, bo to jest słowo, które głoszone było dwa tysiące lat temu w Palestynie, która była krajem przede wszystkim związanym z uprawą roli i tym samym też z wypasaniem zwierząt. Więc kiedy Jezus mówi, że tak jak pasterz oddziela owce od kozłów, no to słuchacze wiedzieli, co to znaczy. No my już nie, nie wiemy, jak pasterz oddzielał owce od kozłów, czy, czy głosem, czy wołał, gwizdał, śpiewał być może, czy, czy robił to kijem, no nie mamy pojęcia. Jedno jest jasne, że taki podział był czymś normalnym, więc ten obraz był dla słuchaczy bardzo plastyczny, bardzo jasny. Mówią dzisiaj komentatorzy, że być może ten podział faktycznie odbywał się w ten sposób, że tak jak Pan Jezus mówi, jestem dobrym pasterzem i moje owce znają mój głos i idą za mną. Więc być może jakoś owce rozpoznawały głos swojego pasterza. I mówi się też, że kozły, jeśli o kozły tu rzeczywiście chodzi, to one trochę gorzej znosiły zimno, więc na noc trzeba je było gdzieś tam w jakieś zwykle pomieszczenie zaprowadzić, natomiast owce mogły pozostać na zewnątrz i, i, i bardziej były na, na chłody odporne, więc być może ten podział polegał na tym. Może podział z kolei polegał też na tym, że y, część zwierząt dawała mleko, część nie.
Ciekawe jest też to, że zewnętrznie w Palestynie owce i kozły tak bardzo się nie różnią jak u nas. U nas no kozioł to kozioł, owca no to biała owieczka sympatyczna, beczy, wiadomo, bardzo łatwo rozróżnić. W Izraelu one zewnętrznie, tym bardziej gdzieś z daleka, no wyglądają tak samo. Owce nie są tak ładne jak nasze, nie są takie, takie bialutkie. Więc pasterz rzeczywiście musi, musi dokładnie widzieć coś więcej niż te rzeczy tylko, tylko zewnętrzne. Ale o ile dla nas jest to dziś już niejasne, niezrozumiałe, to nie dla króla, nie dla Jezusa. On, on, on widzi o wiele głębiej niż to, co my możemy zrozumieć. I ważne jest też to, że pewne decyzje Pana Boga dla nas samych mogą się wydawać w naszym życiu przynajmniej niejasne, a czasem nawet nieodpowiednie. Ale dlaczego, Panie Jezu? I może tak być, że dopiero na koniec usłyszymy odpowiedź, że nasze życie, nasze decyzje, wybory mają być oparte na słowie, które Pan Bóg dał, które ma nas prowadzić, a wyjaśnienie tego otrzymamy na koniec. No bo to jest zaufanie. Być może te kozły, które są postawione po stronie lewej króla i tym samym wiemy, że idą w ogień wieczny, ogień nieugaszony, to nie są ludzie źli, to nie są jacyś zbrodniarze. Ktoś, kogo pokazują czasami w telewizji, że jakieś straszne grzechy popełnił. Być może to są po prostu ludzie, którzy czekali na odpowiednie warunki, żeby czynić dobro. Ludzie, którzy chcieli czynić dobro, ludzie dobrzy ogólnie, mieli dobre intencje, ale czekali na takie okoliczności, które będą sprzyjające. No, w tej wspólnocie no, trudno jest mi cokolwiek dobrego zrobić. No, są takie siostry, że trudno się w ogóle dogadać. No więc czekam na lepszy moment, żeby móc pokazać, że, że jestem kimś dobrym, żeby czynić dobro. Zwróćcie uwagę, że kozły, już tak mówiąc po naszemu, nie idą do piekła za to, że coś zrobiły. One idą za to, czego nie zrobiły. To jest poważny problem. To, czego nie robimy. Nie nasze straszne grzechy, coś, co można byłoby jasno wytknąć palcem, pokazać. A, to jest oczywisty grzech, to jest twoja zbrodnia. To są rzeczy, których oni nie zrobili, nie daliście, nie przyjęliście, nie przyodzialiście, nie przyszliście. Więc to są wszystkie, wszystko rzeczy na nie, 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 nie. Nie będę robił, nie zrobię, nie teraz, może później, ale nie z tobą na pewno. Z kimś innym tak, ale ty nie, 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 na pewno nie. I, i prawdopodobnie to są właśnie kozły. To są takie osoby, które gdyby zobaczyły Jezusa, to natychmiast by robiły wszystko, co potrzeba. Nakarmiłyby, napoiły. Ale Jezus tu już pokazany jako król, jako władca, który przychodzi w pełnej chwale, zasiada na tronie. Wszyscy aniołowie są pod nim, są, są tam jako znak Jego chwały, uwielbiając Go. Ale wcześniej ten król, ten władca, Syn Człowieczy pełen chwały, przychodzi w uniżeniu. To, co święty Paweł opisuje w liście do Filipian. My to tak technicznie z greckiego nazywamy kenozą, tym, tym uniżeniem się, zgodą na odarcie się z chwały. Gdybyśmy widzieli chwałę Jezusa dzisiaj, prawdopodobnie inaczej byśmy postępowali. Ale pewną tajemnicą Jego działania jest to, że chwałę chowa, że przychodzi jako najmniejszy, jako ten, który jest głodny, ten, któremu chce się pić, a nie ma nic do picia, ten, który nie ma domu, jest przybyszem, jest nagi, chory w więzieniu, więc on zgadza się cierpieć. Syn Człowieczy Jezus jako znak rozpoznawczy bierze cierpienie, nie chwałę. Chwała tak, na koniec. Ale tutaj tę szatę chwały zdejmuje i jako dziecko rodzi się w Betlejem, gdzie rozpoznać go można tylko poprzez słowo, które prorocy kiedyś zapowiadali. I wiemy, że ci, którzy byli blisko, począwszy od mieszkańców Jerozolimy i, i patrząc dalej, kapłani, arcykapłani, czy no cała ta śmietanka religijna, która doskonale znała prawo, znała te proroctwa, nie idzie do Betlejem, nie rozpoznaje Mesjasza. Rozpoznają go ci mędrcy ze wschodu, pasterze, czyli ludzie, którzy w sposób naturalny nie powinni Jezusa rozpoznać. Więc to jest ta niesłychana tajemnica tego, że Jezus się ukrywa. I też jest trochę zaskakujące, że i jedni, i drudzy, i dobrzy, i źli, i owce, i kozły, ci po lewej i ci po prawej stronie pytają, ale kiedy widzieliśmy cię takim? Są zaskoczeni, są zdziwieni. Więc nie jest rzecz w tym, że trzeba go rozpoznać, żeby działać, bo i ci go nie rozpoznali, i ci, ale rzecz w tym, że jedni szukali go, a tamci nie. Tamci czekali jakby na objawienie, na, na lepsze warunki, na, na sprzyjające okoliczności. A ci działali. Ci pierwsi, ci, ci dobrzy, te, te owce po prawej stronie, oni po prostu pomagali. Tak jakby mówili, zgubił mi się gdzieś Pan Jezus, no nie widzę Go, nie wiem, gdzie On jest, ale, ale chcę Go odszukać. Jakby we wszystkim, co robię, myślę o Nim. Wszystko, co robię, robię dla Niego. I okazuje się, że to jest strzał w dziesiątkę, że, że to On właśnie na to czekał, żeby wszystkie nasze działania napełnić szukaniem Go, napełnić tęsknotą, napełnić myśleniem o Nim. Wtedy jest nam trochę łatwiej Widzieć w drugim człowieku i jego oblicze, oblicze naszego Pana. Jeśli przestać o nim myśleć, przestać go szukać i skupić się tylko na tym, co tu i teraz, bardzo łatwo jest widzieć w drugim człowieku wroga, którym rzeczywiście on może być. Bo przecież nie jest powiedziane, że ten, który był w więzieniu, to, to nie był zbrodniarz. Ktoś, kto mnie okradł na przykład i poszedł do więzienia za kradzież. Albo, albo ten, kto jest yy, przybyszem, nie przychodzi, żeby coś tam złego zrobić. A głodny, no to nie jest koniecznie jakiś święty głodny. Tutaj nie ma mowy o, jakby o jakości moralnej tych osób potrzebujących. Ale jeśli się na tym skupić, to tak naprawdę nikomu byśmy chyba nie pomogli, no chyba że ludziom, którzy nam sprzyjają, którzy są mili dla nas, którzy coś nam dali, albo, albo moglibyśmy pomagać tym, od których spodziewamy się zapłaty. Ale właśnie dlatego Jezus się chowa, żebyśmy nie robili tego w taki sposób z oczekiwaniem na coś. No gdybym wiedział, Jezus, że to Ty, no to na pewno bym pomógł. I on mówi, no właśnie o to chodzi, że Ty masz mnie szukać we wszystkim, masz się spodziewać mnie w każdej sytuacji. A jeśli się modlisz tylko na Eucharystii, no to trochę za mało. Tak jak ojcowie mówili, kto modli się na kolanach, nie modli się wcale. W tym znaczeniu, że jeśli nie modlimy się po wyjściu stąd, jeśli nie modlimy się w innych sytuacjach, zwłaszcza w trudnych, w zagrożeniach, gdzieś tam w nerwowych jakichś chwilach, no to na cóż jest ta Eucharystia? Jeśli tylko tu jest pobożnie, tylko tu się skupiamy, a już w innych miejscach nie myślimy o Panu Bogu, jakby Go nie było, jakby po mszy świętej zamknięty jest w tabernakulum na cztery spusty i nie wychodzi. I w sklepie, na ulicy, na korytarzu, w kuchni, gdziekolwiek indziej już go nie ma. No, zamknięty jest w więzieniu, w tabernakulum. Więc jeśli nie pamiętamy, nie myślimy o nim, no to troszeczkę możemy być jak, jak te kozły, które mówiły, ale ja na mszy świętej zawsze o tobie myślałem. No, ja tu przychodziłem dla ciebie, Panie Jezu, ale czy stąd wychodziłeś też dla mnie? Czy szedłeś dalej robić to, co robisz, swoje obowiązki, wypoczynek, inne rzeczy? Czy to robiłeś też z myślą o mnie? Skoro masz ze mną spędzić całą wieczność, to dlaczego nie szukasz mnie tutaj? To dlaczego nie chcesz spędzać czasu ze mną? To już jest początek wieczności. To jest przedsmak, próba wieczności, możemy powiedzieć. To, co robisz tutaj, czego szukasz tutaj, czego oczekujesz tutaj, będzie ci dane. Jeśli to jestem ja, czego szukasz tu, będzie ci to dane. Jeśli nie jestem ja, kogo szukasz, będzie ci to dane, czyli pustka na wieki.
Proszę zauważyć jednak, co jest wolą Pana Boga, wolą w znaczeniu pragnieniem. Pan Bóg nie jest sędzią, który czyha na nasze błędy, który cieszy się naszymi niepowodzeniami. Mówi, ja, super, do piekła, dziesiątka następna, dwudziestka, trzydziestka, super. Nie, nie. Jest bardzo jasno, ewidentnie, jak kawa na ławę wyłożone, że królestwo, niebo, przygotowane jest dla was od założenia świata. Zanim myśmy się pojawili, już zostało przygotowane miejsce dla nas. Pan Jezus mówi w innym miejscu, pamiętacie, że ja odchodzę przygotować wam miejsce. I jest w domu Ojca mego mieszkań wiele, w znaczeniu niewiele, że jest trochę, a was jest więcej, także wiecie, kto zdobędzie, to, to wasza sprawa. Tylko jest w domu Ojca mego mieszkań tyle, ile jest was. Każdy ma swoje miejsce, każdy ma swój pokój, swoją rezydencję, swój pałac, co tam byśmy chcieli. Każdy ma miejsce podpisane, tak jak na, na drzwiach, czy nieraz na stołach, gdzieś tam są jakieś uroczystości, mamy karteczki, żeby, wiadomo, ktoś tam się nie przesiadł, nie w to miejsce. I tak jest w niebie. Masz swoje miejsce zagwarantowane nie ze względu na to, co robisz, ale ze względu na miłość Ojca, bo przygotowane od założenia świata. Świat został założony przed stworzeniem Adama. Więc plan Ojca jest taki, żeby wszystkich nas wepchnąć, wciągnąć, zaprowadzić do raju, do nieba. No, raju nie w sensie tego biblijnego, tylko do, do, do nieba. Natomiast kiedy mowa jest o ogniu wiecznym, nieugaszonym, jest wyraźnie powiedziane, że idźcie precz ode mnie przeklęci w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. To nie jest ogień przygotowany dla ludzi. Ludzie pójdą tam, jeśli postępują drogą diabła i jego aniołów. Co wcześniej było wyjaśnione, co to znaczy. Czyli jeśli ktoś nie dbał o wypełnianie słowa, tylko czekał, aż wszystko stanie się jasne i jeśli ktoś mnie poprosi, to dam mu pić. Albo nakarmię cię, jeśli przyjdziesz i przeprosisz mnie za to, co powiedziałaś mi wczoraj. Więc ten ogień nie jest dla nas. Ogień nie jest przeznaczony dla nas. Ale możemy sami go wybrać, nie wybierając tutaj Pana Jezusa. Więc to, to pewne zaproszenie dla nas, które otrzymujemy w, w tym opisie tego sądu, czy bardziej właśnie wyroku już, ym, mówi nam, że prędzej czy później my też będziemy rozdzieleni. I powtarzam, nie ma miejsca pośredniego. Nie ma tak, że ktoś stanie sobie na środku. To nie jest negacja czyśćca, bo to, to jest, to jest coś innego. To nie, nie, nie o tym Pan Jezus tu mówi. Tu raczej chodzi o, o pewne radykalne rozgraniczenie dobra i zła.
Że albo idziesz za mną, albo za mną nie idziesz. Nie można iść trochę za mną. Nie można być trochę zakonnikiem. Nie można być trochę uczniem Jezusa. Na przykład od poniedziałku do czwartku jestem uczniem Jezusa, a w weekendy mam wolne. No tak się nie da. Jeśli jesteś ojcem czy matką dziecka, no to nie jesteś ojcem i matką w weekendy, tylko zawsze. Jeśli mamy powołanie, żeby coś robić, to jest to powołanie, które obowiązuje nas cały czas. Nie ma jakichś momentów, kiedy sobie możemy wziąć wolne. Więc to słowo jest, jest trudne, ale jednocześnie ono też jest umocnieniem nas na dzisiaj. Czyli nie jest to słowo, które ma nas przestraszyć. To jest słowo, które ma nas zachęcić. Do czego? No do szukania Pana Jezusa. Inaczej, to co mówi dzisiaj Ewangelia, jest gwarancją, że Jezusa możemy odnaleźć w miejscach, gdzie się Go nie spodziewamy, w miejscach, gdzie Go nie widzimy, w miejscach, gdzie oczy ludzkie Go nie widzą, gdzie w sposób naturalny no nie da się odkryć, o, to On. To tak jak z sakramentem. Najświętszy sakrament nie jest ewidentnym znakiem obecności Pana Boga. Potrzebna jest wiara. Bo nasze zmysły, ani wzrok, ani smak, ani, ani yy, dotyk, no nie powie nam, czy to jest Pan Jezus, czy nie. Hostia, którą za chwilę w mocy Ducha Świętego otrzymamy jako ciało Jezusa, wygląda tak samo przed i po. No, żadna z was nie powie mi, czy to jest Pan Jezus. No teraz wiecie, to już jakby nie sztuka, ale jakby tutaj jakiegoś bardzo pobożnego człowieka przyprowadzić i, i ja bym stanął za ołtarzem i podniósł hostię do góry i bym zapytał, proszę Pana, czy to jest już Pan Jezus, czy nie? No to skąd ten biedny człowiek ma to wiedzieć? Więc to nie nasze zmysły, czy jakby nie to, co jest takie dostępne dla nas automatycznie, będzie nam odkrywało Jezusa, czy mówiło, że to jest On, tylko, tylko nasza wiara, która z kolei karmi się Jego Słowem. I to jest Jego Słowo. Szukajcie mnie we wszystkim, a ja gwarantuję, że mnie odnajdziecie. Jeśli będziecie szukać, na pewno znajdziecie. Jeśli On mówi, że nie zostawię was, to, to nie dlatego, że my możemy sobie bimbać i być leniwi duchowo, a On i tak nas znajdzie. Nie, nie. On mówi, ja cię nie opuszczę w tym znaczeniu, że jeśli będziesz wierna moim słowom, na pewno mnie znajdziesz. Na sto procent. Nie odczujesz tego prawdopodobnie od razu, tak jak ci dobrzy mówią, no ale kiedy widzieliśmy cię głodnym? On mówi, ale ja tam byłem. Ja, ja byłem przy tobie cały czas, w tych, tych ubogich, spragnionych przybyszach. Ja zgodziłem się cierpieć po to właśnie, żeby być przy tobie. Żeby cały czas towarzyszyć ci. I, i myślę, że to jest wielka łaska, którą Pan Bóg nam daje, że pomagając innym, a troszkę w domyśle mamy, szczególnie w kontekście naszych rekolekcji, że chodzi tutaj o pomoc osobom, z którymi nie jest nam po drodze, z którymi jest nam się trudno dogadać, które no, byśmy chętnie widzieli po stronie kozłów, być może nawet w ostatecznym rozrachunku. Ale być może te owce są owcami właśnie dlatego, że pomagały kozłom, że pomagały tym, którzy byli niewdzięczni, nie zasługiwali na taką pomoc. Nie mówili dziękuję, nie mówili no uratowałaś mi życie tym kubkiem wody, tylko mówili co, woda? A nie piwo na przykład? Albo herbata? I z cytryną, i z cukrem, dwie łyżeczki? Będziemy mieli wiele okazji spotkać osoby, które są niewdzięczne, pretensjonalne, które się obrażają. Nawet jeśli my damy serce, nawet jeśli flaki za przeproszeniem sobie wyprujemy, żeby pomóc komuś, on powie, eee, takie coś, to sobie sama to zjedz. I to jest właśnie ta sytuacja, w której nawet jeśli nasza pomoc będzie odrzucona, to i tak nie robimy tego dla tej osoby w tym znaczeniu, że jest tylko to, co widzimy, ale jest coś więcej. Tam jest Pan Jezus i jeśli robisz to dla Niego z myślą, że, że On jest, to będzie możliwe zachować mimo wszystko, chociaż to trudna rzecz będzie, cierpliwość w takiej sytuacji. To być może największym znakiem tego, że ufamy, że Pan Jezus jest gdzieś tam schowany, będzie nasze niezniechęcanie się. Żeby nie powiedzieć, dobra jest, już więcej ci nie pomogę. Jeśli tak reagujesz, kochaneńka, już więcej nie przychodź. Koniec, skończyło się. Byłam dobra do tej pory, wiele razy, a teraz sio. Więc jeśli wierzysz, że być może Pan Jezus przyjdzie pod postacią tej osoby, no to tak na pewno nie powiesz. To następnym razem przełamiesz się i pomożesz. Bo to może być ostatni moment twojego życia. To może być ostatnia chwila, kiedy możesz coś zrobić dla Pana Jezusa. Więc to jest niesamowita zachęta, która, jak wierzę, przychodzi z tym dzisiejszym słowem. Coś, co zachęca nas z jednej strony do szukania Pana Jezusa, wierząc, że On jest, jest, jest schowany, kryje się w naszej codzienności, gdzieś pod powierzchnią, niewidoczny dla oczu. I z drugiej strony też jest to taka, jest, to jest słowo inspirujące do tego, żeby naprawdę działać, żeby pomagać, żeby wierzyć, że w ten sposób zbliżamy się do naszego Pana, czy inaczej, że On nas przyciąga do swojego serca. Niech Pan obdarzy was pokojem.